Za nami trzydziesty pierwszy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Ostródzianie nie zawiedli, dzięki czemu znów możemy cieszyć się rekordem. Kwota, jaką udało się uzbierać, robi wrażenie, bowiem wynosi prawie sto dwadzieścia siedem tysięcy złotych. Jest to o prawie siedem tysięcy więcej niż w roku ubiegłym. Pieniądze zbierane były podczas rozmaitych atrakcji przygotowanych na ten wyjątkowy dzień. Najwięcej udało się uzbierać podczas Drift Taxi oraz Boksów Szczęścia. Na drugim miejscu ulokowały się fundusze z licytacji prowadzonych w Centrum Użyteczności Publicznej podczas przerw pomiędzy koncertami. Można było nabyć ciekawe przedmioty, a suma, jaką z nich udało się zgromadzić, wyniosła ponad dwanaście tysięcy złotych, w tym prawie trzy tysiące za miecz ofiarowany pod młotek przez starostę ostródzkiego. Ze środkami pieniężnymi, jakie udało się zebrać z pozostałych zbiórek tudzież licytacji, można zapoznać się na Facebooku Ostródzkiego Sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Wszystkim, którzy dołożyli swoją cegiełkę do puszki czy to do licytacji, należą się podziękowania. Docenić należy również wszystkich tych, którzy byli odpowiedzialni za logistykę, aby ta słuszna inicjatywa pozwoliła zebrać jak najwięcej, jednocześnie zapewniając sporo rozmaitych atrakcji. Pozostaje wyczekiwać kolejnego finału, a niewątpliwie Ostródzianie będą starali się przebić rekord, który udało się osiągnąć w tym roku.